Witam wszystkich serdecznie. Na wstępie mojego filmiku, oczywiście, standardowo, chciałem Was poprosić o kliknięcie tego guziczka subskrybuj. No bo coś słabo to przybywa. No dobrze. A teraz do rzeczy, albo do sadzonek. Chciałem Wam się pochwalić, jak pomidorki sobie wystartowały. Muszę zasłaniać okno, jak jest mocniejsze słońce, bo normalnie znowu próbowało popalić liście. Tak jak w zeszłym roku mi to zrobiło. Spaliło mi normalnie sadzonki. A w tym roku jestem mądrzejszy. Tu mamy już też przesadzoną papryczkę. Słabo ona idzie. Oj, słabo, słabo. I tu mamy jeszcze pomidorki też. To są karłowate. Tu pozostałość papryczki. A tu miała być sałata. Ale coś nie pykło. No, mówię wam. A tutaj jest koperek. Ten chciałby już iść do ziemi, ale jak na złość to jakieś mrozy urzędują w okolicy. No może mrozów nie było, ale tak w granicach zero było. Dobra, wyjdziemy teraz na taras. Zobaczcie, zobaczcie. Chyba jednak brzoskwinie będą. Tak się troszkę obawiałem, czy to przycięcie drastyczne nie spowoduje klapki stop, ale jakoś chyba ruszyły. Aby mróz im nie zaszkodził. Tu w pierwszy dzień jak się rozwinęły, parę pszczółek latało, było słoneczko, a później przysło, o, kupa. No ale kwiecień plecień, nie? Bukszpaniki dalej są, szaleją. Jakoś nie ma chętnych na nie. Tak o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Także tak to. Borówka startuje. Zeszłoroczną już widać, a tegoroczna też już zaczynają pąki nabrzmiewać. Także chyba coś się dzieje. A i muszę wam powiedzieć, że wypsikałem trawnik. Trawnik oczywiście w dużym cudzysłowiu, albo w cudzysłowie.
Tutaj wysiałem te puste place. Tu była ta doniczka na środku. Ktoś oglądał, to wie. A tu wypsikałem na chwasty. I coś one chyba nawet marnieją. To jest dzisiaj chyba czwarty dzień. Albo piąty. Mlecusie chyba padły. Trawa na razie nie żółknie. Więc mam nadzieję, że to zda egzamin. Tam rzodkiewki nie widać w ogóle. Pietruszki tam też nie widać. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. No dobra. To by było na tyle. To pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapka. No i oczywiście ten guziczek subskrybuj, nie? Pamiętajcie. A tak się jeszcze zastanawiam z tymi oponami, czy je zostawić, czy je rozciąć i wypierdzielić. Napiszcie w komentarzach, co byście zrobili. No dobra, to by było na tyle. Na razie, do następnego filmiku.